Moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Assassin's Creed Oddysey. I słuchajcie, w odcinku poprzednim udało nam się przyjąć kilka zadań. Ustaliliśmy, że pomożemy tutaj naszej nowej koleżance zająć się kwestią jej łuków. W związku z tym niech będzie, czemu by nie. Zaczynamy oczywiście na Kefalonii, jest to jedna z początkowych wysp. A i proszę tutaj najemnika, który chce się nami zająć. To jest dość podobne do tego, co się działo w Origin. Mianowicie tam byli też łowcy głów od pewnego momentu fabularnego i pasowało na nich uważać. I też pytanie do was, czy lepiej wspominacie właśnie tutaj najemników, czy może łowców głów? Komentarze są wasze. Ja się zajmę kolejnym zadaniem. Na początek może tutaj. Pomówmy.
Mighty Kefalus, I entreat you, send us a champion, someone worthy of your mighty spear. Help your priestess in her hour of need.
You called?
<gasps> Oh, Alexios, you startled me.
Why are you looking for a champion?
I need someone worthy to win the Spear of Kefalus. I've been deciphering some of the sanctuary's stone carvings. They say the spear was hidden in the caves beneath Kefalonia when the temple was built. You could get it for me, couldn't you? I can give you a reward.
If the spear is in the caves, I'll find it.
Well, maybe you were sent by Kefalus.
So where is this spear?
Apparently, it's hidden deep in the caves beneath Kefalonia. There's an entrance north of here. Maybe you can try that way first.
That's not much to go on.
You have so little faith in the gods. If Kefalus means for us to have the spear, you will find it.
Why do you need a spear? Not thinking of becoming a soldier, are you?
Of course not. But think how many people will come to the shrine if we have the Spear of Kefalus. With their donations, I could do so many things. Repair the sanctuary, feed the hungry families in Sami.
Kefalus had a spear?
Alexios, surely you've heard this story since you were a child.
I didn't have much time for stories.
Well, perhaps you didn't. But you know Kefalus founded Kefalonia and started the line of Odysseus. His spear was a gift from the gods. It was said never to miss its target. He must have hidden it in the caves after killing his wife with it.
He threw a spear that wouldn't miss at his wife?
He was hunting and heard her in the bushes. He thought she was a deer. It's a sad story.
Sounds dangerous.
Well, only if you throw it at someone.
No, dość niefortunny wypadek.
I'll see what I can find.
Oh, thank you. I'll prepare a spot in the sanctuary.
No, lepiej, żeby tak było. Aha. I jest bardzo blisko najemnik. On jest na poziomie piątym, my na drugim. Pytanie, czy mamy szanse jakiekolwiek. No w sumie. Ma duży pasek życia. Odpuścimy póki co, chociaż... Wiecie, z jednej strony chciałbym sprawdzić, ale też z drugiej raczej chciałbym to ograć bezpiecznie. Wolałbym jednak póki co nie ryzykować. Na to zgadnijmy sobie zadanie jeszcze jedno. Ale nie sądzę, żeby ten najemnik miał teraz mnie zlikwidować. Nasze drogi się raczej rozdzieliły, w związku z tym jesteśmy stosunkowo bezpieczni. Idziemy na ten wykrzyknik, a tutaj jeszcze coś jest, a to jest stosunkowo niedaleko, więc raczej bez znaczenia, co będzie pierwsze. Właśnie Aleksios. Co my tu mamy? A witam, witam. Jak mogę ci pomóc?
You don't look so good.
I angered them, I think. The gods.
It's possible. I hear they can be vengeful.
I used to worship Hermes at the Drogarati cave. There are gods there too, you know.
In the cave?
They grant wishes if you bring them tribute. So everyone makes an offering and asks for something in return. Ah, no wishes of mine granted though. I'm running out of money and tribute. I'm poor myself, you know. I did something wrong.
You know Hermes. He can be a trickster.
Oh, but there are many gods in this cave, all asking for different things. Go hear 'em yourself. You'll get my last tribute if you do. I need to know if they're real.
All right, don't worry. I'll go.
Oh, thank you. Remember, be careful where you step, Misthios. You'll be walking on holy ground.
We'll see about that.
Czyli, że co tak brzmi trochę jak oszustwo. No dobra, niech będzie. Możemy od tej jaskini zacząć. Tutaj dobrze jakąś znajdźkę widziałem. Żelazo. Przyda się i tak. Bandyci i skarb. No chyba wszystko jasne.
Dobra, jest i pochodnia. Tyle dobrego. Ale powiedzmy sobie uczciwie, ci bandyci nie mogą być specjalnie silni. Skoro to jest poziom drugi na Aleksiosie, a Kefalonia to zasięg 1-5, w związku z tym myślę, że nawet jeżeli nie teraz, to koniec końców damy sobie radę. A ty kto?
Someone dropped offerings here. Looks like they were trying to carry them away behind the statue.
Okej, jest to ciekawe. A to chyba tylko zwykły mieszkaniec jest jednak.
There's a draft here. A crack in the wall.
No dobra, jeżeli mamy to przeszukać, to oczywiście przeszukamy. No to nie będę chciał niczego kraść, zwłaszcza że jest świadek, więc jest to dość głupie z mojej strony. A umówmy się, z reguły strażnicy są potężniejsi niż bohater o kilka poziomów. Oczywiście, no, w pewnym momencie nie jest to regułą, tak, to się zmienia, ale póki co wolałbym nie mieć problemów z ewentualnymi strażnikami miejskimi.
They won't ask any questions. Best keep out of sight.
Tymczasem jeden mniej. Łachmyta. A i tu jest ktoś kolejny. Dawaj plecy. O, czyli to był przywódca, świetnie.
Sounds human. Better check it out.
No chodź, chodź kolego, chodź, chodź.
What?
Ale to idziesz czy nie? Nie patrzcie, jak myśli, co zrobić. Ale idzie dzielnie, na śmierć. Poszukaj go.
What was that?
No chodź kolego, chodź, chodź.
Huh?
Szybciej. Słuchaj, nie mamy całego dnia.
Don't make me stop you, my...
O co ci się wydarzy? Takie o. Dobra, leci. I kolejny wyjaśniony. To mi się podoba. Grecki kostur otrzymaliśmy. Czyli broń nowego rodzaju. Warto by ją przetestować sobie za jakiś czas, myślę. Jeżeli to będzie coś jak berło w Origin, to chyba mam swoją broń do końca gry. A przynajmniej rodzinę tej broni.
Someone whistle?
No witam. Halo! Koleżanko! Dobra. Trochę na farcie, ale jest. Pierścień, to mi się podoba. Buława, czyli broń obuchowa, najbardziej pospolita, by powiedział.
Eh? Hello? Someone there?
Ale też potrafiąca solidnie nabruździć.
What the?
No, żegnam.
Bandits all along. People should have known something was off. And here's all their loot.
Dobra. To się fajnie udało zrobić, czyli tu już mamy bezpieczne miejsce. I pytanie, gdzie jest skarb? A trochę to ciemno, więc pochodnia może. Żelazo tędy nie będę póki co jeszcze iść, ponieważ brakuje mi skarbu. A to bym chciał zmienić. I być może to jest na górze. Jeszcze jak. Pas najemnika, drachmy. To mamy bardzo łatwo ukończone, jak widać. No i świetnie, szczerze powiedziawszy, jedno z głowy, tak? To udało to się zrobić fajnie w stylu no, prawdziwego asasyna zabójcy na tajniaka. W związku z tym myślę, że to będę bardziej dążyć do skrytobójstw niż to miało miejsce w Valhalli.
All I can offer you is devotion, but I need your help.
Cutscenka.
I'm poor. I have 4 hungry children and nothing else. I weave baskets for the market, but my cart is ruined. How can I repair it or sell my wares without it, without you?
I'm listening, child of Hermes.
Oh, mighty God, I beg you, help me.
Your prayer is heard. You will find riches at your door sooner than you expect.
I knew you'd listen. My every sunrise and sunset is yours. Everything beneath my humble roof in Sami is devoted to you.
Yes! Now, go home and wait for fate to intervene.
I will, great God, I will.
Well, if money is what she needs, the bandits' stolen loot will do just fine.
Na pewno, a przy okazji zwróćcie uwagę, że tutaj mamy znowu kult wielu bogów, podobnie jak w Egipcie, czyli właśnie w Origin. Teraz może to podwęcę, raczej nikt nie zauważy. Świadków nie ma. Ale umówmy się, to są takie małe znajdźki, że no raczej nimi nie podbijemy świata. Ale to oczywiście początek, a początki takie właśnie są. Zresztą pamiętacie dobrze. Dobra, oddajmy na początek zadanie, a później pójdziemy do tej kobiety jej pomóc. Tylko pytanie, kiedy później? Kolego?
No gods in the caves, only bandits stealing people's hopes and drachmae.
<gasps> I knew it! Thieves!
At least you know you won't face Zeus's wrath. Maybe he'll take pity on you.
I hope Zeus bring his wrath on those bandits.
Don't worry, I brought mine. That should be good enough.
O, z całą pewnością wystarczyło. 1031 i jest awans, świetnie. Dobrze, co by tutaj ogarnąć? Więcej postępów w fabule, więc tego póki co nie mogę wykupić. Szkoda. Może ta umiejka będzie obecnie spoko. Chociaż tutaj jeszcze... Kopniak kusi, nie powiem. Znaczy oczywiście my tutaj wykupimy sobie wszystko, ale zrobimy sobie dosyć Sparta. Jest i mechanika adrenaliny. To jest nam już stosunkowo dobrze znana. W związku z tym raczej no nie będzie to dla nas niczym nowym. Że takie coś się tutaj pojawiło i tak to działa i musimy tak się tym zająć. A teraz tak, gdzie jest ta kobieta? Zadania. Miłosierni bogowie, jak najbardziej tak. Mapka jeszcze. I tutaj, no w sumie dobrze, idźmy tam. Mam nadzieję, że na właściwy. Znaczy, przepraszam, mam jeszcze grawerunek. Tylko gdzie to mogę pozyskać? Tutaj? Niezbyt. Tu jest sakwa.
Dobra, ten grawerunek sobie zobaczę kiedy indziej, póki co. Dobrze idę tak w ogóle? No, niezbyt. To w drugą stronę będzie. Czyli że tędy. Jeszcze musimy przeszukać jej dom, ale no przecież wiemy, że ma głodne dzieci. Więc raczej nie powinno to być, wiecie, dla nas żadnym zaskoczeniem, że z tego powodu oczekuje pomocy. Podobno już bez przesady. Chyba że nie wiem, no... Aleksios robi za kontrola, tak? I upewnię się, że nie kłamie.
Looks like these new baskets were off to market until the cart broke. Just like she said, the cart looks pretty worse for wear. This should help. Better them than the bandits.
To zdecydowanie. Dobra, 1500 ekspirków wleciało. W sumie za darmo. No i to mi się podoba. Dobra, zobaczmy kolejne zadanie, które możemy wykonać. Myślę, że śladami bogów teraz będzie odpowiednie jak najbardziej. I to jest gdzieś tutaj. No okej, tylko trochę mnie niepokoi ten Talos. Ale to są już tylko dwa poziomy różnicy, więc może będzie dobrze. Jakby nas dopadł, to w razie czego powinniśmy dać sobie radę.
Sami, I wonder if we'll be able to leave without getting into a brawl. <laughs> Who am I kidding? This place never changes.
No cóż, może to i lepiej, że niektóre rzeczy są po staremu. Ikaros, za moment. Chciałbym go tutaj wezwać. Tutaj coś jest. Jest skrzyneczka i tam jest pytajnik jeszcze jakiś. To mam nadzieję, że wystarczy. Pytajnik powinien być na wejście. Natomiast cała reszta już stricte pod kątem eksplodu. Aha. No i właśnie, mamy kolejne cele lokacji do zrobienia. Nie ma problemu, da radę. O, złaź, śmiało.
I co my tu mamy? Ostrakon, świetnie. I jest przy okazji kuferek. Wynurzmy się może tak dla bezpieczeństwa. Dobra. I nurkujmy ponownie. No proszę, przy okazji to jakby meduzy jeszcze były. Kan. Że tu prowadzi, tak? Wątpię, żeby to było to. Ale nigdy nie wiadomo. Rozejrzyjmy się to z jakimś sensownym wejściem. Ale póki co tu niczego nie widzę. O, puściłbym sobie ponownie Ikarosa jeszcze. I tam coś mamy. To o to nie chodzi, wiadomo. I tu mamy wejście, dobra. Chyba, że sobie właśnie górę oznakowałem niepotrzebnie. I szczerze, w Valhalli trochę brakowało tych lokacji podwodnych, a tutaj no ja tak trochę błądzę. Mimo wszystko, ale być może warto by było sobie to zadanie przeczytać jeszcze. I to jest gdzieś tu. Jak zająć cenę pół godziny? Dajcie mu lokację podwodną do ogarnięcia. Tutaj nic, tutaj też nic. A tu? Średnio. Też może stąd sobie wyskoczę jeszcze. I spojrzę bardziej na brzegu. Tam coś jeszcze powinno być. Gdzie patrzyłem, ale tutaj jest czysto. Czy tu coś będzie? Raczej niekoniecznie.
Czy tu jest wejście do tej jaskini? Chyba tak. Dobra, płyniemy szybciej może. Czyli zryw. No i nie powiem, trochę tutaj jest to daleko. Chyba jesteśmy w dobrym miejscu. Okej, fajna jaskinia. Podoba mi się. I to chyba żelazo mi mignęło. Tak, dobra, zróbmy jeszcze taki jeden numer. Ten znaczek mianowicie rozwalmy sobie. I tu poszukajmy. Gdzie mnie tak właściwie wrzuciło? Mam dziwne wrażenie, że jednak w złe miejsce. Jest jakiś obóz, słuchajcie. Prawdopodobnie jakiś rybak tutaj urzęduje co najwyżej. No i niestety tu nie uświadczymy niczego ciekawego. Aha. A to żelazo znowu? Tak. Dobra, nurkuj. I płyniemy z powrotem w tym układzie. Jakby to miało być w tamtym miejscu całościowo. Ale też nie powiem, nie żałuję, że trochę się przepłynąłem tutaj, wiecie, no. Chociaż udało się coś nowego odkryć i zobaczyć, tak? Jakąś nową jaskinię, jeszcze mniejsza, czy to było błędnie, czy nie. Ale jednak. Dobry eksplor nigdy nie jest zły. Gdzieś tutaj jeszcze jest jedna skrzynka w tym układzie i to mnie skłania do myślenia, że ta włócznia musi być w tej skrzynce właśnie. Tylko tak trochę średnio tą skrzynkę idzie zlokalizować, ale ci oni ją upchnęli. Jakby tu jeszcze wezwać Ikarosa. Nie no, aż tak to nie, wątpię, naprawdę. Tutaj nie ma nic ciekawego już chyba.
Jest i nasz kolega. Najemnik. To też raczej nie jest tamta skrzynka. Ja bym się bardziej tutaj właśnie skupił na poszukiwaniach. Ale widzę, że nic nie widzę. W związku z tym, no, sytuacja jest trochę zagadkowa dla mnie w tym momencie, ponieważ jakby ten obszar nie był właściwy, a też tutaj dzienniczek mi w tej sprawie nic nie mówi tak właściwie, poza tym, że muszę tą włócznię znaleźć. Zadanie raz jeszcze. Kurczę, no tutaj za bardzo szczegółów niestety nie ma. O ile tutaj jest coś tam napisane, tyle tutaj no średnio. Także tak, słuchajcie, moi drodzy, poszukiwania włóczni będziemy kontynuować w odcinku kolejnym w tym. To by było na tyle. Udało nam się zająć paroma rzeczami, ale no niestety na tym się to skończyło. Niemniej jednak zachęcam Was do postawienia łapki w górę, komentowania, subskrybowania i klikania do opisu odcinka. Tam macie link na mój kanał Discord oraz Twitch dla Was. Trzymajcie się, pa pa!